Eee, I teraz tak. Gdzie my jesteśmy? A, jesteśmy w zasadzie już przy kamieniu dusz. W tej wieży, co na górze jest. W poprzednim odcinku był wielki pochód, kurwa, Rzymian. Dali mordę na moście i udało nam się przedrzeć przez ten most aż do, powiedzmy, dzielnicy centralnej. O! Kurwa. Trochę barki napierdala, nie wiem, jak heady będą wchodzić, zobaczymy.
Nieśmiertelni patrolują ulicę. Nie mogą mnie zauważyć.
Dlaczego? Yy, gdzie oni są? O, a co to jest? Ups. O, fresk.
Niewiarygodne. Stylistyka tego malunku przypomina antyk. Ale tu widać pociąg.
Antyk.
To przybycie Sowietów.
Co? To kto to rysował? Ci? To trzeba zaczepić o coś. No. Ma pa, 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 pa. Balu. Chyba tam na dole jest. Co to jest? Ognisko? Nie, gówno jakieś. Dobra. Idziemy na balu. Dobra, po kawę. Na skurwiela. Jaskiniowy kutasia szczeka. Jest tam, widzę go. Ech. Trzeba było życie je? Easy. Coś tu jest. Nie, nic. Poza przejściem. Dawaj, dawaj. A, do grobowca idziemy. Oki. Czyj to tym razem? Nieznany obczy, opcjonalny grobowiec. Zdechły jegomość.
Żelazny wisior.
Nietoperze tu latają? Chodź. Co tak napierdala?
Pod wodą są ruiny.
Uuu. Ta trójca tak tam puka? O, umiejętność jakaś. To wszystko mamy na maksa już. Chyba się trzęsie, ja wiemy. Spokój tam, kurwa. Dobra, starczy tego. Tutaj. Co to jest?
Mój Boże.
Co tak bucha? A, gaz, ja jebie, no dobra. Nie przejdę, bo... Dobra. Komnata egzorcyzmu. To kurwa mieli egzorcystów jeszcze? Co?
Opętanie przez demony. Odprawiali tu egzorcyzmy.
Dokładnie, to jest hiszpańska inkwizycja.
Głęboko pod świętą ziemią naszego miasta znaleźliśmy źródło zepsucia. Jeden z tuneli piekielnych labiryntów ma tu swe ujście i wypluwa szatańskie wyziewy.
Szatańskie wyziewy.
Demon objawia się na różne sposoby, gdy zły duch odbiera im Bożą łaskę.
Z dupy. Okej.
Sprowadzamy ich tutaj, do wrót piekła, by wypędzić demony.
Okay. Jebańce trują tych ludzi w jaskiniach.
Nie zawsze nam się udaje.
<laughs>
Niektórzy z tych nieszczęśników są zbyt opętani i giną, ale musimy przeciwstawić się wszelkim przejawom szatańskich działań.
Oczywiście, najlepiej gazem truć obywateli. Dobra, zobaczmy tych ziutków egzorcystów. Dwie wajchy są. Tu jakiś jest kołowrotek. Złoto. No jak inkwizycja i egzorcyzmy to i złoto, kurwa. Gazeta.
Nie sposób odgadnąć, ilu ludzi tu zginęło.
Jak to jest? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Około dziesięciu. Co tam jeszcze?
Dziś mój umysł jest czysty. Wczoraj był zmącony i zmąci się ponownie.
Chora kobieta czeka na egzorcyzmy, wiedząc, że nie uleczą jej.
Mówią, że zamieszkał we mnie diabeł, że jestem opętana.
Już jak ja czytam.
Widziałam bestię, która jest w moim sercu i wiem, że to tylko ja sama.
Dobra.
Kapłani nie chcą mnie jednak słuchać.
Fanatycy.
Pluję i wyję, albowiem jestem szalona. Wiem jednak, że w moim sercu, z której nikt nie może mnie uleczyć.
Ja jewie. Dobrze, fajnie, że chyba ona. <laughs> Kurwa. To za, to za ludzie, no. To się odpierdala. I muszę dwa razy opuścić. Kurwa. I strzelić w gaz. Hmm. Coś poszło nie tak. Dobra, to nie jest skomplikowane, tylko ja daję dupę.
Opętanie przez demony.
Tak, wiem, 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 wiem. A mogę tu wejść? A, bo oni tu w klatkach trzymali tych ludzi i przytapiali?
Jest, mamy grzesznicę.
Dobra, wysokość jest odpowiednia. Powinno być w porządku.
Idealnie, kurwa.
Sprawdźmy, czy to zadziała.
Sprawdźmy to, kurwa. Nie trafiłem, ale spoko. Dobrze. Kurwa.
Udało się.
Trują. Zobaczmy, co to będzie. Kurwa. Oświecenie.
Księga.
O mój Boże.
O mój Boże. To receptura ognia greckiego.
O, ogień strzała za... Spoko. Na pewno nam się przyda. Komnata egzorcyzmu ukończona. Good. A może telepniemy? Chuj, jebać to. Nie chcę mi się łazić tam pod górę. Chuj tych rzeczy tutaj do zbierania. Z dwa dni spędzę. Słyszę tych pichurów.
To ostrogi. Używała ich mongolska konnica. Są dużo bardziej ozdobne i wystawne niż mogłabym się spodziewać.
Serio?
Ale i tak są mocno zużyte.
Wygląda jak nosidełko dla kota.
Ich właściciel był zamożny.
O. Musi być cenne.
Damski naszyjnik wykonany z bałtyckiego bursztynu.
Bałtyckiego?
Niewiarygodny kunszt. Na pewno należał do jakiejś szlachcianki.
Tak jak bursztyn, to Bałtyk.
Schroniłem się u podstawy zniszczonej wieży.
Mongolskie czytadło. To jest ten?
Jest...
Tyka watykańska w Mongołach?
Za dnia obserwuję armię nieśmiertelnych.
U Mongołów? Na Mongołów? Nie rozumiem.
Teraz w ich duszach jest tylko zimne żelazo.
Czemu Andrzej jest normalny, a tamci są wydmuszkami?
Muszę być ostrożny, ale potrzebuję też więcej informacji.
Nie wiem. Pojebane, kurwa. Lepiej się nie interesować. No gdzie te gamonie? Tu są? Aaaa! Kurwa, Karola chcą skrzywdzić. A, czytadło mongolskie.
W końcu udało mi się zabić jednego z nieśmiertelnych. Zdawało się, że wyczuł moją obecność, zanim zaatakowałem, ale nie poddawał się, dopóki nie strzeliłem mu prosto między oczy.
Wyczuł, kurwa. Ja tą zasadę wyznajemy od samego początku gry.
Ale i tak zranił mnie, nim roztrzaskał.
Tylko heady.
Muszę dowiedzieć się, co będzie dalej.
Czuwam, że nie będzie nic <laughs> dobrego dalej. Aha. Coś tu jest takiego, co ja potrzebuję. Poza zimną wodą i zapaleniem płuc. To są szmaty jakieś? Chwila. Kurwa. Ile tego gówna trzeba zniszczyć? Osiem!
O, czytadło mongolskie.
Zdaje się, że zmorzył mnie sen. Tutaj, pod lodem, trudno określić porę dnia.
Czyli oni zostali uwięzieni, ci Mongołowie.
Nieśmiertelny nie tracił jednak czasu. W miejscu, w którym poprzedniego wieczora została tylko kupka gorącego popiołu, gdy tak patrzyłem, trup zaczął oddychać.
Znaczy, nie on. <laughs> Z, ty, z tymi fanatykami.
Już raz zabiłem tego człowieka podczas bitwy. Ponownie go zabiłem, miażdżąc jego nową czaszkę, zanim zdołał wstać.
Dobrze. Może tak ginąć i się odradzać w nieskończoność.
Nie będzie mnie tutaj, gdy się przebudzi.
Pojebane.
Zimny, zdeterminowany, aby zakończyć moje życie.
Bo pytanie jest, czy im odjebało mm, po tych kilku śmierciach?
Jeśli zostanę, prędzej czy później dopnie swego.
Czy od razu ich jebnęło kiedyś, yy, kiedy dotknęli tego boskiego źródła?
Tutaj opiekowano się chorymi.
No właśnie widzę.
Ocaleni musieli cierpieć.
<laughs> N F Z, kurwa, wszyscy martwi. <laughs> Kurwa. Dobra. Dobra. Dom te ryje, chamy. Kurwa, nie widzę jego głowy. Już widzę. <laughs> No. Rzadkie zwierzę zajebane. Przestańcie mnie prześladować, kurwy. Ilu mam jeszcze zabić?
Bóg wystawia mnie na próbę.
Wysłaniec Trójcy, który przybył z Mongołami, musi skryć się przed strzegą, strzegącą Kitieża nieśmiertelnych.
Znalazłem broń i narzędzia niezbędne do przetrwania. Chan zażądał kiedyś, bym nauczył się strzelać z łuku i walczyć jak jego żołnierze. Stare legendy głoszą, że ci, którzy ujrzeli boskie źródło, wyzbyli się duszy, zyskując nieśmiertelność.
No ale Andrzej się nie wyzbył.
Z pewnością zginę, tu pogrzebany wraz z tajemnicą, którą miałem odkryć.
A może było za dużo ich na raz? Ile tam, dwustu ich było? Było tego, kurwa. Jebani, jebańce, kurwy. Dobra. <laughs>
Szlak! Strzelają do mnie!
Aha, okej.
Może mogę wykorzystać ich, by zniszczyć bramę.
Tak, jakie celni. Tylko skrzynkę daj się otworzyć. A, zginę zaraz.
W sakwie jest kawałek krzemienia. Służył do krzesania ognia.
Co to kurwa jest? To wygląda jak tasak.
Każdy z mongolskich żołnierzy musiał być samowystarczalny.
Ręczny. Zielone berety na koniach. O nie, nie, nie. O kurwa, ile ich jest? Jak tam wyjść na górę? Jestem ciekaw. <laughs> No co, amunicję teraz zmarnuję na nich. A, pa, a, odblokowało się. Wiedziałem. O kurwa, ledwo się udało. Chodźcie. O. Hello?
A!
Mogę użyć tego, aby wymierzyć trebuszem.
Dobrze, ale... Trzeba tym kręcić pewnie w którąś stronę, nie? A bo to jest celownik to białe chyba. Muszę załadować to czymś? Coś? Hmm? Coś tu coś... Nie? Jak się strzela z tego gówna? To? Tym, tym pokrętłem? Naciśnij A. Juuu. Ty, tu są te mongolskie machiny wojenne. Jeszcze. A, kurwa. To nie jest ich. Tak mi się wydaje. Bo to nie byłoby skierowane w stronę miasta przecież. Miałem tak się odradzać, a ja będę musiał ich napierdalać cały czas. No, idealnie, kurwa. Żeby zakończyć.
Laro, prawie cię straciłem jeszcze zanim pierwszy raz wziąłem cię na ręce. Ty jednak walczyłaś.
Ojciec roku.
Gdy wróciłem do domu tej mroźnej nocy, usmażyłem sobie stek. Potem wypiłem pół butelki whisky, próbowałem zrobić karple z rakiet tenisowych, a w końcu zasnąłem razem z kotem.
A co on pierdoli? Taka radosna opowieść alkoholika.
Byłem taki szczęśliwy.
Radość nie mogła trwać wiecznie,
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
że nie mieliśmy więcej czasu.
Nieźle. Dobra, to będzie koniec. I tak. <laughs> Jeszcze tylko save. Mm.